Dzień dobry, nazywam się Agata Skoworodko, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną, pracuję w Fizjoklinice w Warszawie i zajmuję się głównie kobietami, tak naprawdę na każdym etapie życia, a dzisiaj chciałabym Ci pokazać ćwiczenia dla kobiet, które są w trzecim trymestrze ciąży. Trzeci trymestr ciąży, w trzecim trymestrze skupiamy się głównie na rozluźnieniu, na relaksacji tych mięśni, na przygotowaniu do porodu, jeśli myślisz o porodzie naturalnym, na czuciu głębokim, na świadomości okolicy miednicy. Zaczniemy sobie właśnie od świadomości okolicy miednicy. Kobiety w ciąży również mają różne dolegliwości bólowe, więc chciałabym Ci pokazać sposoby, które możesz wykorzystać, żeby sobie troszeczkę w tym bólu ulżyć. Stań na szerokość bioder, nogi na szerokość bioder, połóż swoje ręce na guzach, na kolcach z przodu, to są dwie takie twarde kości. Leciutko ugnij swoje nogi. I teraz pobujaj swoją miednicą tak, żeby ona poszła troszeczkę do przodu, poszła troszeczkę do tyłu. Możesz sobie wyobrazić, że miednica to jest taka misa z wodą. Teraz ta woda się wylewa przodem, a teraz wylewa się tyłem. I pobujaj nią troszeczkę. Postaraj się nie uruchamiać przy okazji klatki piersiowej, czyli klatka piersiowa jest w pozycji neutralnej. Wszystko, co się rusza, to porusza się poniżej. Możesz również położyć swoje ręce na, w okolicy kręgosłupa i wykonać sobie taki automasaż. Ten automasaż również można wykonać sobie podczas porodu. Leciutko ugnij nogi, tak żeby odblokowała się miednica. Dociśnij swoje palce wzdłuż kręgosłupa i przy okazji pokręć swoją miednicą. Po chwili przełóż swoje palce troszeczkę wyżej, możesz położyć je w ten sposób lub w ten sposób. Tam, gdzie czujesz potrzebę, tam uciśnij swoją miednicę. W tej pozycji również możesz sobie pobujać miednicę, pokrążyć, uruchomić sobie troszeczkę barki, dać troszeczkę rozluźnienia, trochę swobody w Twoim ciele, która będzie potrzebna Ci podczas porodu. Siądź sobie wygodnie, dobrze było, gdyby piłka była mocno napompowana, tak żebyś poczuła swoje guzy kulszowe i zacznij poruszać sobie swoją miednicą do przodu i tyłu. Jest to też bardzo fajne ćwiczenie, kiedy na przykład jeszcze musisz pracować. Wtedy odciążasz sobie tą miednicę i swobodnie wprowadzasz sobie ruch. Ruch może być do przodu i do tyłu, może być na boki lub możesz go wykonać taką, e, taki okrężny ruch miednicą. Zawsze warto jest wykonać prawą i lewą stronę, bo zazwyczaj w jedną stronę nam idzie łatwiej niż w drugą.
Również te ćwiczenie, które, czy ten ucisk, masaż, który pokazałam Ci we wcześniejszej pozycji stojącej, możesz sobie wykorzystać to teraz. Przykładasz swoje ręce wzdłuż kręgosłupa lędźwiowego i zaczynasz delikatnie krążyć swoją miednicą, kierując docisk do kręgosłupa w stronę pępka i tam, gdzie czujesz, że masz potrzebę, to sobie delikatnie uciskasz swoje ciało. Możesz również popracować nad mobilizacją klatki piersiowej, ponieważ w trzecim trymestrze brzuch już jest duży, piersi są duże i zazwyczaj kobieta siedzi w takiej pozycji zgiętej. Warto od czasu do czasu się wyprostować, podnieść mostek do góry, raczej nie ściągaj łopatek, siądź prosto, swobodnie, żeby ramiona opadały na boki i weź sobie głęboki wdech w, klat-, w klatkę piersiową, w żebra, tak jak to robiłyśmy sobie w pierwszym trymestrze. Wdech i wydech. Ćwiczenia oddechowe w tym czasie, w trzecim trymestrze są bardzo ważne, ponieważ przygotowują Cię do porodu, ponieważ powodują lepsze krążenie płynu, więc mają swoje działanie, e, przeciwobrzękowe, a także powodują, że przepona delikatnie się obniża na dół, co powoduje, że masz więcej miejsca w klatce piersiowej i masz, e, łatwiejsze oddychanie. A często spotyka się kobiety, które mają krótki oddech i nie mogą zaczerpnąć powietrza, więc to ćwiczenie właśnie z rękoma na boku, na klatce piersiowej i oddech trzysta sześćdziesiąt, czyli we wszystkie strony klatki piersiowej, jest jak najbardziej wskazany. Wdech i wydech. Następne ćwiczenia będą w pozycji leżącej. Kolejne ćwiczenia będą w pozycjach niskich, tak żeby właśnie przygotować sobie miednicę, okolice miednicy, e, e, przednią stronę uda, do tego, żeby ona była w większym rozluźnieniu. Jeżeli jesteś w stanie, oczywiście możesz zejść na dół, e, z pozycji stojącej. Jeżeli jest Ci trudno, możesz usiąść, rozstawić sobie nogi i po prostu zejść delikatnie na dół. Zawsze możesz mieć krzesło, kanapę obok siebie, żeby się móc podeprzeć. Możesz też ręce mieć na swojej nodze i zrób delikatnie wypad do przodu. Wtedy poczujesz rozciąganie na przedniej stronie uda. Stopa z tyłu może być w ten sposób, ale jak położysz ją płasko, będziesz miała więcej stabilności, więc proponuję w ten sposób. Nogę możesz postawić troszeczkę bardziej stopę do przodu. Weź sobie wdech delikatny i na wydechu pójdź do przodu, tak żeby zwiększył się zakres tutaj w biodrze. Zwróć uwagę, że nie pchasz brzucha do przodu. Wtedy będziesz rozciągać przednią ścianę brzucha, a ona jest już wystarczająco rozciągnięta przez Ciążę, więc tego unikamy. Jeżeli nie wiesz, gdzie zacząć, to zacznij sobie od tej pozycji neutralnej, czyli jesteś tak, że Twoje biodro jest nad kolanem i delikatnie Twoje biodro przesuwa się do przodu na wydechu. Jeżeli poczujesz pierwszy opór, pierwsze ciągnięcie, zatrzymaj się w tym miejscu i po prostu skieruj swój oddech tutaj w okolice, swoją uwagę w okolice biodra, tak żeby puścić sobie to napięcie. Nie może być bólu, możesz czuć dyskomfort. Możesz położyć sobie rękę na przeciwległym kolanie i delikatnie skręcić się, tak żeby sobie troszeczkę rozciągnąć też tutaj, e, okolice brzucha i dodać sobie większy stretch na okolicy biodra. Bierzesz sobie głęboki wdech, delikatnie idziesz do przodu na wydechu. To samo powtarzasz z drugiej strony. Kolejne ćwiczenie, które również będziecie przygotowywać do porodu, myślimy tutaj o porodzie naturalnym, jest ćwiczenie w siadzie, w przysiadzie. Jeżeli masz wystarczający zakres w swoich kostkach, możesz to zrobić w ten sposób. I po prostu siedzisz, zwracając uwagę na swoje mięśnie dna miednicy, delikatnie je sobie relaksując. Nie robimy parcia w tym, w tej pozycji, tylko pracujemy sobie na relaksacji. To, co ja robię teraz, czyli przechodzenie z prawej na lewej strony, będzie mi dawać więcej ruchomości w stawach biodrowych. Jeżeli czujesz, że to ćwiczenie jest dla Ciebie nieodpowiednie, jeżeli coś Cię boli, nie wykonuj tego ćwiczenia. Jeżeli chcesz sobie zmodyfikować to ćwiczenie, bo uważasz, że ono jest przyjemne i daje Ci relaksację, a nie masz odpowiedniej, e, ruchomości w stawach skokowych, podłóż sobie coś, jakiś kocyk, jakąś poduszkę, siądź sobie w ten sposób i po prostu chwileczkę wyczekaj. Weź sobie wdech, zrób sobie wydech i możesz się delikatnie pobujać na boki. Jest to również ćwiczenie, które będzie relaksować mięśnie dna miednicy, które będzie delikatnie je rozciągać. W kolejnym ćwiczeniu przejdź na plecy, połóż się boczkiem, tak żeby było dla Ciebie bezpiecznie. Nie kładź się tak, że idziesz od razu do leżenia na plecach. Połóż się bokiem, przewróć się na plecy, podłóż sobie pod pupę poduszki. Poduszki są bardzo wskazane ze względu na to, że niwelują lordozę, czyli to wygięcie kręgosłupa do przodu, które często w czasie ciąży powoduje jakiś dyskomfort, i przyciągnij swoje nogi do siebie, leciutko rozpierając je na zewnątrz i chwileczkę tak wytrzymaj. Weź sobie wdech delikatnie i wydech. Możesz poruszać sobie miednicą, co będzie takim delikatnym automasażem. To, co powinnaś czuć, to delikatny stretch tutaj w okolicach pachwin i rozluźnienie w okolicach krocza. Wdech i Powolutku wydech. Możesz podciągnąć sobie nogi, wtedy kąt się troszeczkę zwiększy, będzie większe rozciąganie. Jeżeli to jest dla Ciebie zbyt intensywne, daj sobie nogi po prostu na dół. Chwileczkę tak poleż. Wychodząc z tej pozycji, połóż się na boku. Możesz tak chwilkę poleżeć, sprawdzić swoje samopoczucie, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Możesz wziąć kilka oddechów jeszcze sobie w klatkę piersiową, w żebro, oddech kierowany tutaj w okolicy dna miednicy. Powolutku wstajesz do boku, chwilkę czekasz, sprawdzasz, czy nie kręci ci się w głowie, obracasz się do klęku podpartego i możesz wstać sobie na dwa sposoby, albo do góry w ten sposób i wstajesz do góry. Możesz oczywiście wykorzystać do tego krzesło. Jak jesteś w tej pozycji, ręka na krzesło, na kanapę, na kolano i wstajesz do góry. Bardzo chciałabym Ci podziękować za wspólne ćwiczenia. Mam nadzieję, że one były dla Ciebie pomocne zarówno w okresie ciąży, jak i porodu. W następnym filmu, filmiku chciałabym Ci zaprezentować ćwiczenia dla okresu połogowego, zarówno jeżeli byłaś po porodzie naturalnym, jak i po cesarskim cięciu. Zapraszamy Cię do Fizjokliniki, gdzie w bezpieczny i zdrowy sposób pozwolimy Ci przejść przez okres ciąży, gdzie przygotowuj-, przygotujemy Cię do porodu i gdzie, mm, pomożemy Ci, e, w odzyskaniu formy po porodzie. Mamy tutaj, e, zespół specjalistów, którzy chętnie Ci w tym pomoże. Zapraszamy.